Przed Państwem Orkiestra Sił Powietrznych z Koszalina. Dorośliśmy jeszcze do jednej rzeczy. Do tej pory wszystko, co staraliśmy się stworzyć, to tworzyliśmy imiennie jako Bieliki Andrzejewski. W dniu dzisiejszym na stoliku została wyłożona księga intencyjna i wszyscy, którzy się poczuwają do tego, że są miłośnikami munduru, zapraszamy do y, zapisu. Imię, nazwisko, telefon. Zamierzamy stworzyć Stowarzyszenie Miłośników Munduru. Wszystkich mundurów, bo wszystkie mundury są cenne, wszystkie mundury to jest służba. Także jeżeli ktoś się poczuwa do tego, zapraszamy do złożenia. Zaprosimy wszystkich na spotkanie założycielskie i myślę, że w krótkim czasie powstanie w Pile Stowarzyszenie Miłośników Munduru.
Zapisaliśmy się już do stowarzyszenia, które ma powstać. Było, no, ale ja siedziałem przed Piłą, przed Piłą.
Na froncie.
Tak, żołnierze radzieccy wracali, taka miejscowość Dziębowo jest tu przed Piłą, wie pan. I oni przyjechali, ustawili się przy każdym gospodarstwie, ustawił się czołg. Ja tam byłem I, i wie pan, pozwolili mi na ten czołg wejść i dzisiaj jestem bardzo zadowolony, że...
A pan nie walczył, pan tylko jechał.
Nie no, wie pan, w czterdziestym piątym roku to ja łobuzem byłem, nie?
Aha.
No, no, no właśnie.
Dzień dobry, nazywam się Czesław Piżecki, posiadam prywatną kolekcję pojazdów wojskowych w Ściechowie koło Gorzowa. Czołg zdobyłem z prywatnych rąk, był całkowicie poddany całkowitemu remontowi, łącznie z wymianą nowego silnika, który ściągnęliśmy z zagranicy. Cały czas o niego dbamy, cały czas jest uzupełniane jego wewnętrzne wyposażenie. Czołg jest żywym uczestnikiem rekonstrukcji. Tak, napis jest oryginalny, jak cały czołg jest zrobiony w, w ramach barw jednostki Armii Czerwonej. Nie jest to żaden sentyment, nie jest to żadne gloryfikowanie armii, po prostu nie wyobrażam sobie, żeby czołg, który grał drugą wojnę światową, był z numerem Rudy sto dwa. Musimy od historii odtwarzać tak, jak była. Czołgów polskich mamy parę, czołgów radzieckich nie ma, już jest. No i po prostu musimy historię przedstawić tak, jak ona była, a nie tak, jakbyśmy może chcieli. I to dlatego jest ten czołg tak zrobiony, on jest zrobiony do rekonstrukcji, do filmów i po prostu jest tak zrobiony. Jest tutaj skrzyneczka zrobiona, zrobiona na benzynę, którą po prostu nalewamy, że jeżeli czołg miał być zniszczony, czołg się pali, dymi i jest po prostu nie to, że oni cały czas zdobywa, zwyciężali, oni też polegli. Ci ludzie często walczą o nie swoje ziemię. Dlatego tutaj czołg jest tak zrobiony, a nie inaczej, że po prostu odgrywał rolę frontowca, a nie jakieś tam, powiedzmy, no nie wiem, widzimisię.
Drodzy Państwo, przed Wami w utworze Oto Chopin, Orkiestra Wojskowa z Koszalina.
No, sporo wysiłku organizacyjnego, finansowego wymagają od właśnie tych dwóch organizatorów. No i tym zadaniom naprawdę sprostają, wnoszą w to całą swoją wiedzę, energię.
Czy mi się podoba mundur? No oczywiście, że tak. No, chciałam od kilku lat i w końcu się udało, tak. No. Takie święta są jak najbardziej potrzebne, takie uroczystości, no żeby młodzi ludzie przede wszystkim mieli okazję faktycznie zapoznać się i przede wszystkim no, spojrzeć przyjaźnie no, na mundur i na policję. A nie...